Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Szydełkiem Wyczarowane. Ja mam na imię Klaudia i dzisiaj zapraszam na drugi odcinek z cyklu granny square, czyli kwadraciki babuni. E, dzisiaj będziemy wykonywać podobny, e, kwadracik jak w poprzednim odcinku, jednak on będzie jednokolorowy. Mianowicie będziemy robić taki kwadracik. Jest to drugi kwadrat z naszej, e, serii. E, będzie on, e, częściowo no taki sam jak poprzedni, tylko będziemy go troszeczkę inaczej przerabiać. E, będziemy do tego potrzebować oczywiście włóczki. Ja będę robić sobie tutaj włóczką fioletową. Będzie nam potrzebne szydełko cztery milimetry oraz nożyczki. I to tyle. Także zapraszam Was na drugi kwadracik babuni. Tak wyglądają już kwadraciki, e, zrobione w moim wykonaniu. Jak wiecie, z każdego, e, motywu kwadratu, który będziemy w tej, e, w tej serii cyklu pięćdziesięciu kwadracików babuni wykonywać, będę robić po trzy, bo w zależności od tego, e, jakie one wyjdą, stworzę albo sweterek, albo kocyk. Zobaczymy na samym końcu. Robótkę zaczynamy od pętelki początkowej, a następnie wykonujemy cztery oczka łańcuszka. I nasz łańcuszek zamykamy w kółeczko. Po wykonanym kółeczku musimy wykonać trzy oczka łańcuszka, a następnie w naszym kółeczku wykonujemy dwa słupki. Pierwszy i drugi. Kolejno trzy oczka łańcuszka i ponownie w naszym kółeczku trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka i ponownie w kółeczku trzy słupki. I jeszcze raz trzy oczka łańcuszka i w kółeczku trzy słupki.
Trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszym słupku, czyli w trzecim oczku łańcuszka, które rozpoczynał ten rząd. I tak wygląda nasz pierwszy rządek. Przechodzimy zatem do rzędu drugiego, ale aby go wykonać, musimy oczkami ścisłymi przesunąć się tutaj na oczko łańcuszka. Czyli w kolejnym słupku wykonujemy oczko ścisłe, w kolejnym słupku oczko ścisłe, w oczku łańcuszka również oczko ścisłe i teraz trzy oczka łańcuszka i dwa słupki pod łuk. Pierwszy i drugi. Trzy oczka łańcuszka i pod tym samym łukiem wykonujemy trzy słupki. Oczko łańcuszka, nawinięcie i przechodzimy pod kolejny łuk i tutaj wykonujemy trzy słupki. Pierwszy, drugi i trzeci. Trzy oczka łańcuszka i trzy słupki pod ten sam łuk. Oczko łańcuszka, przechodzimy pod kolejny łuk i wykonujemy trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka i pod tym samym łukiem trzy słupki. Oczko łańcuszka, przechodzimy pod kolejny łuk i wykonujemy trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka, przechodzimy pod kolejny łuk i wykonujemy trzy słupki. Oczko łańcuszka i teraz w trzecim oczku łańcuszka, który zastępował nam pierwszy słupek, wykonujemy oczko ścisłe.
I mamy drugi rządek ukończony. Denerwuje mnie ta nitka tutaj. Ona już jest zabezpieczona, bo ja w momencie, kiedy przerabiam pierwszy rząd, to zawsze zabezpieczam od razu tą niteczkę, więc ją sobie tutaj mogę odciąć. I teraz, kochani, aby przejść do rzędu trzeciego, musimy znowu przesunąć się oczkami ścisłymi tutaj na ten łuk. Czyli wbijam się w kolejny słupek, robię oczko ścisłe. W kolejnym słupku oczko ścisłe i w kolejnym słupku, słupku, w kolejnym oczku łańcuszka oczko ścisłe. I przechodzimy do rzędu trzeciego. Rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka, a następnie pod naszym łukiem wykonujemy dwa słupki. Trzy oczka łańcuszka i pod, pod tym samym łukiem trzy słupki. Oczko łańcuszka. I teraz tutaj, gdzie robiliśmy oczko łańcuszka, również robimy trzy słupki. Oczko łańcuszka. Przechodzimy na łuk, wykonujemy trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka i ponownie pod tym samym łukiem trzy słupki. Oczko łańcuszka. Przechodzimy pod oczko łańcuszka, wykonujemy trzy słupki. Oczko łańcuszka. Przechodzimy pod łuk i wykonujemy trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka i teraz pod tym samym łukiem trzy słupki. Oczko łańcuszka. Przechodzimy pod oczko łańcuszka i wykonujemy trzy słupki.
Oczko łańcuszka, przechodzimy pod łuk i wykonujemy trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka i pod tym samym łukiem ponownie trzy słupki. Oczko łańcuszka i przechodzimy pod kolejne oczko łańcuszka i tutaj również wykonujemy trzy słupki. Oczko łańcuszka i zakończamy rząd w trzecim oczku łańcuszka, który zastępował pierwszy słupek, wykonując oczko ścisłe. I aby przejść teraz <clears throat> do czwartego rzędu, znowu musimy przesunąć się na oczko łańcuszka, czyli w kolejnym słupku wykonujemy oczko ścisłe, w kolejnym słupku oczko ścisłe i teraz w oczku łańcuszka również oczko ścisłe. I rozpoczynamy rząd czwarty. Robimy trzy oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek, a następnie dwa słupki pod łańcuszek. Trzy oczka łańcuszka i teraz pod tym samym łukiem trzy słupki. Oczko łańcuszka, pod kolejnym oczkiem łańcuszka trzy słupki. Jak widzicie, ten rząd jest analogiczny, tak jak to było po, w poprzednim rzędzie, tylko dodajemy tutaj jeszcze trzy słupki. Czyli teraz będzie oczko łańcuszka, trzy słupki, oczko łańcuszka, trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki i ponownie oczko łańcuszka i trzy słupki. I spotkamy się ponownie na końcu tego rzędu. Jestem już na końcu tego rzędu, przerobiłam ostatnie oczko łańcuszka, bo nie zapomnijcie, że po tym ostatnim słupku musimy zrobić jeszcze oczko łańcuszka i zakończamy rząd w trzecim oczku łańcuszka początkowego, który zastępował słupek, wykonując oczko ścisłe zamykające.
Zaciągamy, no i niteczkę trzeba schować. No i kochani, drugi kwadracik z naszego cyklu jest gotowy. Jeżeli byście chcieli też taki, taką deseczkę do naciągania tych kwadracików babuni, to link Wam oczywiście wstawię pod filmem w opisie. I jeszcze oczywiście, jeżeli ktoś by miał ochotę, a na razie go tu założę, bo tylko nitkę jeszcze muszę uciąć. Jeżeli ktoś by miał ochotę na zakup tych schemacików na kwadraciki babuni, to też Wam podam link w opisie filmu. Także nasz drugi kwadracik mamy gotowy. Ja widzę, że mam drobny błąd, ale nic nie szkodzi, za chwileczkę go sobie naprawię. Z rozmachu sobie tutaj zrobiłam trzy oczka łańcuszka, ale to nic nie szkodzi. Czasami bywa i tak. <clears throat> W każdym razie nasz drugi motyw mamy ukończony. No i wkrótce zapraszam Was na trzeci kwadracik. Znowu będziemy potrzebowali cztery kolory, ale będzie to troszeczkę inny kwadracik. Także wyczekujcie kolejnego filmiku, a tymczasem Was pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!